Hej, witajcie serdecznie w nowym odcinku Wiadomości z Wielkiej Brytanii na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was info o zarobkach Polaków w UK, planach redukcji etatów wśród przedsiębiorców, redukcji personelu w szpitalach wywołanych cięciami finansowymi, zmianach w nadawaniu rezydentury, a także info o ograniczeniach wizowych dla firm, fatalnych perspektywach dla przyszłych emerytów oraz szczepionce, która ma pomóc w walce z nowotworami. Jak widzicie, dużo ciekawych informacji, dlatego zapraszam do obejrzenia całości dzisiejszego materiału i oczywiście jak zwykle zasubskrybowania, polubienia i pozostawienia komentarza. Zaczniemy od tego, że Polacy pracujący w Wielkiej Brytanii zarabiają więcej niż rodowici Brytyjczycy. Mediana miesięcznych zarobków polskich imigrantów to około 2,5 tysiąca funtów, podczas gdy Brytyjczyków wynosi około 2400 funtów. Poinformował w najnowszym numerze tygodnik Economist, powołując się zresztą na dane rządowe. Po przystąpieniu Polski, państw bałtyckich i innych krajów Europy Wschodniej do Unii Europejskiej w 2004 roku, z całej tej grupy Polacy stanowili ponad połowę migrantów, którzy przyjechali do Wielkiej Brytanii. Wielu podejmowało pracę w rolnictwie i hotelarstwie, czyli branżach niewymagających znajomości języka i oferujących niskie wynagrodzenia. Inni, zgodnie ze stereotypem, pracowali jako samozatrudnieni budowlańcy i hydraulicy. Economist podał, że w 2014 roku Polacy zarejestrowani jako dorośli posiadacze numeru ubezpieczenia społecznego zarabiali średnio o 15% mniej niż osoby wychowane w Wielkiej Brytanii. Jednak od tego czasu ta sytuacja się zmieniła. Zdaniem dziennikarzy tygodnika Economist, jednym z czynników stojących za tą zmianą jest podniesienie kwalifikacji zawodowych przez polskich imigrantów. Spis z 2021 roku wykazał, że w Anglii i Walii mieszka obecnie 743 tysiące osób urodzonych w Polsce, z czego 637 tysięcy zadeklarowało co najmniej dobrą znajomość języka angielskiego. Co więcej, od 2017 roku liczba Polaków pracujących na wyspach spadła o blisko 1/4. Zatem, jeśli Wielką Brytanię opuszczają głównie pracownicy o niższych dochodach, może to podnosić oczywiście średnie zarobki tych, którzy tutaj zostali. Dane podatkowe tego co prawda nie pokazują, ale fala migracji po 2004 roku wyraźnie wygasła.
Po Brexicie zwłaszcza Polacy są objęci takimi samymi przepisami imigracyjnymi jak obywatele krajów spoza Unii Europejskiej. I tutaj dodam ciekawostkę, że w 2024 roku, czy w całym roku, pozwolenie na pracę otrzymało jedynie 1200 Polaków. W rozmowie z tygodnikiem Economist wykładowca ekonomii z University College London Christian Dustman stwierdził, że Brytyjczycy i imigranci spoza Unii Europejskiej są stale zasilani przez młodsze roczniki, które po prostu zarabiają mniej, co obniża ich średnią. Tymczasem Polacy w Wielkiej Brytanii się starzeją, a co za tym idzie uczą się języka i zdobywają doświadczenie, a jednocześnie prowadzi to również do tego, że po prostu podnoszą się ich wynagrodzenia. Tutaj należy również dodać, że ich dzieci urodzone w Wielkiej Brytanii są już natomiast kwalifikowane w danych jako rodowici Brytyjczycy. Co czwarty pracodawca w UK planuje redukcję etatów w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Liczba pracodawców zamierzających rekrutować nowych pracowników w ciągu najbliższych 3 miesięcy spadła do rekordowo niskiego poziomu. Tutaj należy jednocześnie wykluczyć okres pandemii. Z kolei co czwarty pracodawca planuje zwolnienia pracowników w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Ankieta przeprowadzona wśród 2000 firm ujawniła szereg negatywnych czynników, takich jak wzrosty kosztów zatrudnienia i rosnąca globalna ekonomiczna niepewność. Według danych Instytutu Kadr i Rozwoju, tzw. Chartered Institute of Personnel and Development, wskaźniki pracodawców przewidujących zwiększenie zatrudnienia gwałtownie spadły wśród dużych przedsiębiorstw sektora prywatnego, a w szczególności sektora handlu detalicznego. Raport opublikowano w momencie, gdy według rekruterów znacznie wzrosła liczba osób aplikujących na istniejące już ogłoszenia i oferty pracy. Według badania przeprowadzonego wśród 400 agencji rekrutacyjnych ostatni wzrost był w dużej mierze spowodowany utratą miejsc pracy w wyniku restrukturyzacji firm i zwolnień, a także w wyniku ograniczenia działalności rekrutacyjnej. Chociaż nie widać jeszcze prawdziwej dynamiki, nadzieje na poprawę sytuacji w drugiej połowie roku powinny zostać niedługo wzmocnione. Dlatego że przedsiębiorstwa z zadowoleniem przyjęły bowiem pozytywne dyskusje z ministrami rządu na temat ustawy o prawach pracowniczych, ale trzeba dodać tutaj, że teraz nadszedł czas na rzeczywiste zmiany, aby rozwiać obawy pracodawców i zwiększyć zatrudnienie w przyszłości.
Szpitale w Anglii redukują personel i zakres świadczonych usług w ramach resetu finansowego NHS. Jak informują brytyjskie media, angielskie szpitale zwalniają pracowników, ograniczają zakres świadczonych usług i planują racjonowanie poziomu opieki w celu osiągnięcia drastycznych oszczędności, których domaga się szefostwo NHS. Ośrodki rehabilitacyjne są zamykane. Usługi z zakresu psychoterapii są ograniczane, a liczba łóżek przeznaczonych do opieki paliatywnej jest redukowana w ramach działań prowadzonych przez 215 tzw. angielskich trustów NHS w celu dostosowania się do resetu finansowego. Dodam tylko, że trust to jest taka organizacja, która po prostu zrzesza na przykład jakąś grupę szpitali, tak? Mamy na przykład tutaj w Wielkiej Brytanii, w Londynie mamy na przykład Guy's Hospital i to jest właśnie NHS Trust. Mamy również St. Thomas Hospital i to również jest NHS Trust, tak? Ale generalnie mówimy po prostu o dużych jednostkach szpitalnych. Jim Mackey, nowy dyrektor generalny NHS England, nakazał właśnie tym trustom dokonanie bezprecedensowych oszczędności w latach 2025-26, aby uniknąć sytuacji, w której prognozowany deficyt w wysokości 6,6 miliarda funtów stanie się rzeczywistością. Szefowie trustów ostrzegają jednak, że uzyskanie oszczędności, które dla niektórych stanowią 12% ich całego budżetu, wpłynie na pacjentów i czas ich oczekiwania na leczenie. Ankieta przeprowadzona wśród szefów NHS Trusts wykazała, że usługi diabetologiczne dla młodych ludzi i szpitalne tzw. wirtualne oddziały w warunkach domowych są jednymi z obszarów opieki, które mogą zostać bardzo silnie ograniczone. NHS planuje zredukować personel nawet o 1,5 tysiąca etatów w celu zaoszczędzenia pieniędzy, mimo że obawiają się, że może to zaszkodzić jakości lub bezpieczeństwu świadczonej opieki zdrowotnej. Ministrowie rządu Keira Starmera będą musieli wyjaśnić opinii publicznej, dlaczego trusty muszą podejmować potencjalnie niepopularne decyzje dotyczące liczby pracowników i świadczonych usług w wyniku tzw. resetu finansowego. Ankieta przeprowadzona wśród 160 pracowników wyższego szczebla ze 114 trustów wykazała póki co, że 47% z nich ogranicza już usługi, a kolejne 43% rozważa taką redukcję. 37% redukuje stanowiska kliniczne już w tej chwili, a kolejne 40% może pójść w ich ślady. Natomiast 26% likwiduje niektóre z oferowanych usług, a kolejne 55% również się już nad tym zastanawia.
Imigranci w UK będą musieli czekać 10 lat na rezydenturę, ponieważ Partia Pracy chce zmienić zasady jej nadawania. Tak zwana Biała Księga Imigracyjna, która ma zostać opublikowana już w przyszłym tygodniu, ma przedstawić kierunki reformy polityki imigracyjnej. Premier Keir Starmer po przegranych wyborach lokalnych Partii Pracy z partią Reform UK staje się coraz bardziej stanowczy w kwestii migracji. Według The Times jednym z rozważanych rygorystycznych nowych środków jest podniesienie poziomu znajomości języka angielskiego wymaganego od migrantów ubiegających się o wizę pracowniczą do Wielkiej Brytanii. Według The Times będą oni musieli posiadać odpowiednik poziomu języka angielskiego na poziomie A-levels. Obecnie należy tutaj dodać, że wymagany jest jedynie standard GCSE, czyli podstawowa znajomość języka. Z kolei Financial Times poinformował również, że migranci będą musieli czekać nawet 10 lat, zanim będą mogli ubiegać się o stały pobyt w Wielkiej Brytanii. Większość migrantów, którzy przybywają do Wielkiej Brytanii na podstawie wiz pracowniczych o ograniczonym czasie trwania, może obecnie złożyć wniosek o bezterminowe zezwolenie na pobyt po 5 latach pobytu na tej właśnie wizie. To otwiera im z kolei drogę do ubiegania się o zasiłki i ścieżkę do brytyjskiego obywatelstwa w przyszłości. Oczekiwanie to może właśnie zostać wydłużone do 10 lat, jeśli migranci spędzili zbyt dużo czasu poza Wielką Brytanią od momentu przybycia lub jeśli pojawią się wątpliwości dotyczące ich statusu finansowego. Podobne plany przedłużenia okresu oczekiwania na bezterminowe zezwolenie na pobyt przedstawili również konserwatyści. Zarówno tzw. ustawa o deportacji torysów, jak i plany Partii Pracy dotyczące zaostrzenia reakcji na migrację pojawiają się dokładnie w czasie, gdy obie partie chcą odzyskać wyborców, którzy zagłosowali na Reform UK. Uważana za antyimigrancką partia Nigela Farage'a zdobyła setki miejsc w radach lokalnych i przejęła kontrolę nad okręgami wyborczymi w miastach Runcorn i Helsby, będącymi od lat bezpiecznym przytułkiem dla Partii Pracy. Brytyjskie firmy, które są zależne od pracowników z zagranicy, są zagrożone ograniczeniami w wydawaniu wiz. Pracodawcy pragnący rekrutować inżynierów, informatyków i pracowników telekomunikacyjnych z zagranicy będą musieli wykazać, że inwestują w szkolenia krajowych pracowników w ramach planów ograniczenia migracji netto do UK. Rządowa Biała Księga, o której wcześniej wspomniałem, która ma zostać opublikowana na początku przyszłego tygodnia, ma nakreślić nowe wymogi dla poszczególnych branż, które uważa się za zbyt zależne od zagranicznych pracowników. Firmy te będą musiały wykazać, że inwestują w odpowiednie szkolenia, na przykład poprzez zwiększenie liczby praktyk zawodowych, aby nadal móc rekrutować pracowników z zagranicy.
Biała Księga jest opracowana w celu rozwiązania problemu rekordowo wysokiego poziomu ogólnej migracji, który wzrósł do ponad 900 tysięcy rocznie za rządów poprzedniej ekipy. Minister spraw wewnętrznych Yvette Cooper zleciła w zeszłym zresztą roku niezależnym doradcom dokonanie przeglądu praktyk zatrudnienia w firmach technologicznych i inżynieryjnych, aby ocenić ich stopień zależności od obowiązku uzyskiwania wiz dla wykwalifikowanych pracowników. Źródła rządowe zaprzeczyły doniesieniom, że migranci będą musieli niby znać język angielski na wyższym poziomie, tak jak to wcześniej już powiedziałem, w ramach środków przewidzianych w Białej Księdze. Same źródła rządowe przekazały również, że nie ma planu wprowadzenia obowiązkowego certyfikatu znajomości języka obcego na poziomie B2 dla osób przyjeżdżających do UK w celu podjęcia pracy. Czyli jak widzimy, mamy tutaj troszeczkę zbieżne informacje. Jestem bardzo ciekaw, jaka jest naprawdę w tym wypadku, jaka jest prawda w ogóle, jeżeli chodzi o te certyfikaty z języka. Oczekuje się również, że Yvette Cooper odejdzie od polityki torysów polegającej na skupieniu ograniczeń na nisko wykwalifikowanych pracownikach, takich jak pracownicy opieki społecznej i ochrony zdrowia, i zamiast tego przeanalizuje możliwości zatrudnienia w stosunkowo dobrze płatnych i wymagających wyższych kwalifikacji obszarach. Migracja netto, czyli liczba osób przyjeżdżających do UK, pomniejszona o liczbę osób wyjeżdżających, wzrosła do rekordowego poziomu 906 tysięcy w roku przed końcem czerwca 2023, a następnie spadła do 728 tysięcy w ciągu 12 miesięcy do czerwca ubiegłego roku. Ponadto źródła rządowe podały, że osoby ubiegające się o wizy z niektórych krajów zostaną objęte jeszcze dodatkowymi ograniczeniami, o których w tej chwili jeszcze nie wiemy. Badania przeprowadzone przez Scottish Widows wskazały na kilka grup osób w UK, które mogą być szczególnie narażone na brak środków finansowych po przejściu na emeryturę. Okazało się, że osoby o niskich i średnich dochodach oraz te poniżej 40 roku życia mają największe powody do obaw. Warto dodać, że Scottish Widows Limited to firma zajmująca się ubezpieczeniami na życie oraz emeryturami i to ona przygotowała raport, który wykazał, że prawie 2 na 5 osób jest narażonych na ryzyko, że nie będą w stanie pokryć nawet podstawowych potrzeb po przejściu na emeryturę. Według Scottish Widows poziom oszczędności emerytalnych nie nadąża bowiem za rosnącymi kosztami utrzymania. Raport podkreślił również koszty mieszkaniowe jako istotną barierę w osiągnięciu podstawowych wyników emerytalnych. Niektórzy ludzie mogą mieć do czynienia z na przykład płaceniem kredytów hipotecznych lub czynszu aż do momentu osiągnięcia emerytury, a wysokie koszty, mieszkaniowe utrudniają również oszczędzanie w trakcie życia zawodowego.
Raport Scottish Widows wskazał, że nieco ponad 1/5, czyli 22% osób w Wielkiej Brytanii może zachować tzw. minimalny styl życia na emeryturze, co oznaczałoby posiadanie wystarczającej ilości pieniędzy na pokrycie podstawowych potrzeb z pewną ilością pieniędzy pozostawionych na rzeczy nieistotne. 1 na 12 osób, czyli 8%, jest na dobrej drodze do tzw. umiarkowanego stylu życia, co jest jakby kolejnym poziomem i oznaczałoby większe bezpieczeństwo finansowe i swobodę manewru w swoim domowym budżecie. Natomiast szacuje się, że 3 na 10 osób, czyli 30%, jest na dobrej drodze do komfortowego stylu życia na emeryturze, czyli może mieć większą swobodę finansową i pozwalać sobie na szeroko rozumiane luksusy. Pacjenci chorzy na raka w Anglii jako pierwsi w Europie otrzymają zastrzyki immunoterapeutyczne. NHS England ogłosiła, że nawet 15 tysięcy pacjentów chorych na raka co roku może być leczonych za pomocą szybkich zastrzyków. To pierwszy system opieki zdrowotnej w Europie, który oferuje pacjentom lek immunoterapeutyczny Nivolumab w formie iniekcji. Podanie zastrzyku zajmuje od 3 do 5 minut i można go stosować w przypadku 15 różnych nowotworów, w tym raka płuc, raka jelita grubego, nerki, pęcherza moczowego, przełyku, skóry oraz głowy i szyi. Agencja Regulacyjna Spraw Leków i Produktów Opieki Zdrowotnej, tzw. MHRA, zatwierdziła stosowanie Nivolumabu w formie iniekcji, znanego jako Opdivo, to jest jego taka potoczna nazwa, jako alternatywę dla podawania leku w kroplówce dożylnej, co może trwać nawet godzinę. Nivolumab pomaga układowi odpornościowemu w walce z rakiem poprzez blokowanie sygnałów z komórek nowotworowych, które powstrzymują układ odpornościowy przed ich atakowaniem. Lek ten wiąże się z białkiem o nazwie PD1 na limfocytach T, czyli rodzaju komórek odpornościowych. Blokuje to komórkom nowotworowym wyłączanie limfocytów T, umożliwiając układowi odpornościowemu wykrywanie i niszczenie komórek nowotworowych. Te nowoczesne zastrzyki nie będą kosztować NHS więcej niż infuzja dożylna, ponieważ, jak donoszą media, NHS England i sam producent leku, czyli Bristol Myers Squibb, wynegocjowali porozumienie cenowe. Drodzy widzowie, to tyle jeżeli chodzi o informacje, jakie dla Was odnalazłem i zredagowałem w dzisiejszym wydaniu Wiadomości z Wielkiej Brytanii. Jak zwykle dziękuję za oglądanie i oczywiście zapraszam Was do subskrypcji. Trzymajcie się dobrze i do zobaczenia w przyszłym odcinku Wiadomości z Wielkiej Brytanii na kanale Stacja Emigracja. Cześć!